Siemano. Dzisiaj podzielę się z Wami dobrym patentem przy okazji wymiany rozrządu. Tutaj akurat na przykładzie silnika 1.8 turbo 150 koni. Ten rozrząd akurat jest tak skonstruowany, że nie ma takich fajnych patentów, że tutaj macie jakieś dziurki i blokujecie sobie koła rozrządu, koła na wale, jak w przypadku nowszych konstrukcji czy tam innych konstrukcji. No tutaj akurat nie wiem, może jakieś blokady są tutaj dedykowane w serwisie WASO czy gdzieś tam, no ale takich stricte właśnie blokad, że wsadzacie wiertło lub wkręcacie śrubę, no akurat na przykładzie tego silnika nie ma. No i patrzyłem sobie w internecie, jak się wymienia ten rozrząd, bo akurat w takim silniku robię pierwszy raz. I znalazłem taki, no wydaje mi się, bardzo pomocny patent. Tutaj w tym przypadku na kole wałka rozrządu i na pokrywie głowicy jest tutaj jest oznaczenie, tu jest takie wycięcie na kółku, tu zaznaczone na biało i wycięcie na pokrywie głowicy. Na dole natomiast na kółku wału rozrządu nie ma żadnego fabrycznego oznaczenia, jest tylko oznaczenie, jak założycie koło pasowe. To na kole pasowym jest i tutaj na pokrywie jest. No ale wiadomo, jak wymieniamy rozrząd, no to musimy zwalać jedno i drugie, więc to nam nic nie pomoże. I tutaj też ktoś sobie tak poradził, że zrobił znak. No wiadomo, no trzeba te znaki zrobić. Zaznaczył sobie na kółku i tam na obudowie, to jest chyba tutaj, nie wiem, obudowa pompy oleju, no mniejsza z tym. Na bloku, no powiedzmy. I tak, jaki ten patent? Więc zauważyłem, że żeby mieć pewność, że się nie pomylicie, to ludzie robią, to jest na zagranicznych kanałach na YouTubie, to zauważyłem, że znaczycie sobie na pasku i na kółku znaki. Tak jak na przykład w rozrządach na łańcuchu też ogniwka są często inne i po tych ogniwkach się zakłada rozrząd. I tutaj tak, zaznaczamy sobie na pasku, na starym pasku i na kole dwa znaki, żeby to wiadomo, że jest góra. I tak samo sobie zaznaczamy na pasku i na kole wału też znaczek jednocześnie na kole i na pasku. I później zdejmujemy pasek Zdejmujemy pasek i odliczając tutaj ilość tych zębów, przenosimy te zaznaczenia na nowy pasek i wtedy zakładamy nowy pasek i te znaki muszą się pokrywać. Tutaj nie ma opcji, żeby się pomylić. Wszystkie koła względem siebie będą tak jak na starym pasku, na starym rozrządzie. No ja zaraz tutaj wszystko to zdemontuję, założę nowe, przeniosę te oznaczenia, założę nowy pasek i zobaczymy, jak to tutaj będzie się przedstawiało. Nowy rozrząd założony razem z pompą wody. Sposób z zaznaczaniem markerem na pasku i na kołach uważam za bardzo pomocny, bo naprawdę tutaj bez żadnych blokad w tym rozrządzie no można się pomylić, a tak jak coś ja napinając tam na dole, zakładając na dolne koło, tutaj ten pasek po prostu, no koło się trochę przesunęło i on przeskoczył o jeden ząb, mimo że była tu trytyta, no może tak nie spiąłem tak mocno jej, no ale to jakoś tak mimo wszystko nie powinno przeskoczyć, a sobie przeskoczyło o jeden ząb. No i od razu jak tutaj się podniosłem, to od razu widziałem, że te znaki się nie zgrywają, więc przy takim rozrządzie, gdzie nie ma tych, no a te znaczki naprawdę są takie tutaj ubogie. Tutaj jest jeden znak, to tak jak wcześniej było, no tutaj jest na pokrywie głowicy, na kole, no a na dole, na kołach to tak jak już wcześniej mówiłem, w ogóle nie ma znaków. Tutaj u mnie było fajnie, ktoś to zaznaczył i można było to zweryfikować. Bez zaznaczenia na tym dolnym kole, na wale, no to trzeba później, znaki są dopiero na kole pasowym i na obudowie, więc trzeba to złożyć, założyć obudowę, założyć koło i dopiero zweryfikować, czy znaki się pokrywają, więc no bez zaznaczania tutaj markerem uważam, że no nie ma innej opcji, żeby ten rozrząd założyć. Od razu przy okazji to jest silnik 1.8 turbo AGU, 150 koni od Golfa 4. I od razu podam Wam momenty dokręcania śrub, bo też no ja trochę musiałem się naszukać tego. I tak, no tutaj koło napinacza 27 Nm, Tutaj ten napinacz, który napina te koło, to jest górna śruba 20, dolna 15, pompa wody 15, koło pasowe 25 i osłony 10. No i tyle. No, na przykładzie tego silnika jeszcze raz polecam Wam. A no jeszcze powiem, jak odniosłem te znaki ze starego paska na nowy. Po prostu przyłożyłem sobie, położyłem nowy pasek na stary, jeszcze go tam izolacją w paru miejscach skleiłem jeden z drugim, żeby idealnie te zęby się zgadzały i przeniosłem te znaki. Przeliczyłem jeszcze zęby dla pewności na jednym i na drugim. Akurat tutaj było 67 zębów między tymi znakami z koła rozrządu a koła na wale. No i tyle. I założyłem. No i od razu widziałem, jak coś tam, tak jak powiedziałem, a przeskoczyło mi raz tutaj na górze i raz na dole, więc jakbym nie miał tego narysowanego, to mógłbym tego nie zauważyć i później na znakach bym patrzył, no a te znaki naprawdę, no to są takie ubogie, że no można się pomylić, może jak ktoś tam robi często te rozrządy, no to już ma wprawę i tak dalej, ale no, strzeżonego Pan Bóg strzeże i w tym przypadku uważam, że pomysł jest bardzo dobry i im więcej chyba znaków, tym lepiej. Nie wiem, niektórzy mówią, że to jest druciarstwo, ja tam się z tym nie zgadzam. Takie zaznaczenie uważam, że naprawdę jest no, bardzo pomocne i polecam robić to, jak będziecie robić rozrząd w 1.8 turbo. No i to by było na tyle. Kolejny mój filmik. Nie wiem, jakoś YouTube nie podrzuca tych filmików, gdzieś tam w czeluściach są na dnie. Nie wiem, może to się zmieni, a może nie. No trudno, może ktoś znajdzie, będzie robił to, może w tych czeluściach znajdzie i mu to pomoże. Dzięki za oglądanie, do następnego filmiku i cześć. Jeszcze tak wyglądają te znaki na pasku. Tutaj są te dwa znaczki z koła rozrządu, a na dole jest znaczek z koła z wału. No i przykładacie na górę, kładziecie nowy pasek, żeby on najlepiej, żeby no był, no idealnie leżał, żeby te zęby się pokrywały i później odnosicie te znaczki Na nowy pasek i zakładacie i musi być, jeżeli będzie się pokrywało to z kołami, no to ten rozrząd będzie identycznie tak jak był wcześniej. Nie wiem, ten pasek był moim zdaniem, nie, na pewno był zmieniany i pewnie by jeszcze pochodził, no ale to nie znałem historii tego auta, więc ciężko powiedzieć. No nie wygląda jeszcze źle. No ale nowy to nowy, będzie spokój. Także metoda na markerka naprawdę polecam.